Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś kontynuacja materiału, w którym rozpoczęliśmy omawianie, jak podłączyć obiektyw fotograficzny do kamery astronomicznej. Dziś dokładnie o tym, jakie obiektywy, na co zwrócić przy wyborze obiektywu i jak dobrać odpowiedni obiektyw do odpowiedniego obiektu i jeszcze do odpowiedniej kamery. Zapraszam. Zanim przejdziemy do samych parametrów technicznych tych obiektywów, porozmawiajmy troszeczkę o ogniskowych i polach widzenia poszczególnych obiektywów. Zasada jest prosta i oczywista. Im krótsza ogniskowa, tym szersze pole i tym łatwiejsze prowadzenie. Więc wybierając krótkie obiektywy, o obiektywy o niewielkich ogniskowych, będziecie w stanie raz robić szersze pola, szersze kadry, a dwa, te obiektywy z reguły bardziej tolerują pewne niedoskonałości, bardziej pozwalają na taką, że brzydko to wyrażę, ale amatorszczyznę, czyli to, że wybaczają więcej błędów na samym początku. Jeżeli obiektyw będzie o dłuższej ogniskowej, no to to się równoważy z, z teleskopem o dłuższej ogniskowej, to już nie wybacza za-, żadnych błędów. Więc rozpoczynajcie przygodę od krótkich ogniskowych. Takie oku-, takie obiektywy na przykład dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, idealne do drogi mlecznej, idealne do robienia, y, nocnych krajobrazów, konstelacji i tak dalej, będą bardzo łatwe do prowadzenia, a zarazem pozwalają naprawdę nauczyć się bardzo, bardzo wiele, a podłączając je do odpowiedniej jeszcze kamery uzyskacie efekty dużo lepsze niż, y, cyfrówką. Kolejny taki przedział, który jest bardzo dobry, ulubiony przez wielu, również przeze mnie, to taka granica osiemdziesiąt pięć do stu trzydziestu pięciu. Duże mgławice, Orion, Ameryka Północna, R H O, idealny kompromis między detalem a polem. Dlatego jest to obiektyw, który jest bardzo często wybierany i bardzo często stosowany do astrofotografii właśnie dużych, dużych mgławic.
Kolejny taki przedział dwieście do trzystu, no to już takie klasyczne obiekty M trzydzieści jeden, M czterdzieści pięć, Kalifornia, bardzo, bardzo uniwersalny przedział ogniskowych. Niemniej wchodzimy już w ogniskowe dość długie, jeżeli chodzi o obiektywy fotograficzne. No i ostatni z takich przedziałów czterysta do sześciuset, no to już mniejsze galaktyki, mniejsze mgławice. Tutaj naprawdę problemów może być sporo. Po pierwsze duża ogniskowa, to są już bardzo ciężkie, masywne obiektywy i należy to brać bardzo pod uwagę, ponieważ te zestawy będą już duże, ciężkie, wagowo nieraz porównywalne z teleskopami średniej wielkości. Dlatego te obiektywy nie radzę brać na sam początek swojej przygody łączenia obiektywów z kamerami astrofotograficznymi. Kolejna rzecz, na jaką musicie zwrócić uwagę, to światłosiła, czyli inaczej jasność obiektywów. Jasny obiektyw f jeden cztery do f dwa osiem automatycznie równoważy to, że będziecie mieli krótsze czasy ekspozycji i mniejszy przez to szum generowany przez chipy, przez sensory w kamerach. Ale większość obiektywów daje najlepszą jakość przy przymknięciu lekkiej przesłony, gdzieś jeden dwa E V, i wtedy uzyskuje się generalnie najlepsze efekty. Pamiętajcie, unikajcie obiektywów o dużych aberracjach przy pełnym otwarciu. To bardzo źle wpływa później na efekty tego, co otrzymacie jako wyjściowy materiał. Będzie bardzo dużo, że tak brzydko powiem, odpadów bocznych i kłopotów z późniejszą postprodukcją. Pamiętajcie również, że obiektywy fotograficzne, podobnie jak refraktory, nie, nie są idealne. Również posiadają pewne wady optyczne. Najczęściej jest to jakaś aberracja optyczna i największym problemem w astrofotografii jest eliminacja takich kłopotów. Musicie unikać albo szukać raczej obiektywów, które dobrze korygują komę, astygmatyzm i winietowanie, które pojawia się przy trochę większych matrycach. W praktyce stałoogniskowe obiektywy są zwykle znacznie lepsze niż obiektywy ze zmienną ogniskowością. Stare obiektywy analogowe, takie używane jeszcze w analogowych aparatach fotograficznych, często mają sporo komy przy F przez dwa do F trzy i pół i należy na to zwrócić uwagę. Mimo że, jak będę zaraz mówił, te stare obiektywy są dużo bardziej dostosowywalne do naszych potrzeb, należy bardzo uważać właśnie przy wadach optycznych starszych rozwiązań fotograficznych.
Kolejna istotna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, to mechanika i ostrość takich obiektywów. Preferuje się zawsze obiektywy manualne. Stare Nikony, Pentaxy, różne poradzieckie obiektywy zawsze miały precyzyjną, precyzyjną pierścień ostrości, precyzyjne ustawianie ostrości. Im więcej manualnego ustawienia, tym lepiej dla astrofotografii. Obiektywy posiadające autofokus, najczęściej elektroniczny, uniemożliwiają prawidłowe ustawienie ostrości i są z reguły dyskryminujące, jeżeli chodzi o zastosowanie właśnie w takiej kombinacji, gdzie nie mamy podłączonego korpusu z naszego aparatu cyfrowego, tylko w miejsce jego podłączamy kamerę, która nie jest w stanie za pośrednictwem tego pierścienia adaptacyjnego między obiektywem a kamerą, nie jest w stanie sterować zupełnie tym obiektywem, więc im mniej elektroniki, im obiektyw będzie bardziej manualny, a w ogóle jeżeli to będzie stałoogniskowy, tym lepiej. Należy wyszukiwać również, bo są takie obiektywy, które umożliwiają blokadę pozycji ostrości, czy to za pomocą taśmy, to już wyszukacie sobie, jak to robić specjalnie, czy są takie pierścienie, które można dokręcić i ustawić w ten sposób ostrość. Bardzo ważną rzeczą jest, pamiętajcie, aby do ostrości w takich wypadkach y, używać y, maski Bachtinowa. To się naprawdę przydaje i posiadanie maski ułatwi Wam życie, ułatwi Wam ustawianie ostrości, szczególnie jeżeli to będzie obiektyw o, powiedzmy sobie, takiej średniej ogniskowej. Tutaj bez tego będzie to proces dość żmudny i wymagający cierpliwości. Przy pomocy maski, co już było omawiane, ustawia się to w bardzo, bardzo szybko. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o obiektywy, to adaptery i tak zwany backfocus. Pamiętajcie, kamera plus adapter plus obiektyw muszą mieć odpowiednią długość. To znaczy najczęściej yy, potrzebne jest w zależności już od typu kamery od czterdziestu czterech do pięćdziesięciu pięciu milimetrów tego backfocusa. To musi ta odległość być zachowana. Nieraz, jeżeli mamy za krótki adapter, jeżeli ten adapter jest w postaci jakiegoś płaskiego pierścienia, należy stosować odpowiednie przedłużki. Jeśli odległość nie jest zachowana, nie ustawicie ostrości na nieskończoność i, ta, i nie ustawicie tych gwiazd, aby były punktowe, czyli automatycznie zdjęcie będzie praktycznie niewykonalne poprawnie. Kolejna bardzo ważna uwaga, unikajcie tanich adapterów.
Posiadają one luzy i powodują tak zwany dryft gwiazd. To bardzo ważna rzecz, żeby ten adapter był porządny, najlepiej jakiś markowy, który będzie zapewniał odpowiednią sztywność, odpowiednią jakość połączenia pomiędzy obiektywem a kamerą. A propos połączenia kamery z obiektywem za pomocą adapteru, istnieją bardzo fajne rozwiązania, mniej lub bardziej uniwersalne. Kiedyś w jednym z materiałów omawiałem coś takiego jak szufladę filtrową. To jest szuflada filtrowa akurat uniwersalna M czterdzieści dwa, ale istnieją również szuflady filtrowe dedykowane dla poszczególnych producentów obiektywów fotograficznych. Spotkałem się z takimi do Nikona i do Canona. Niemniej taką szufladę można bardzo łatwo zaadaptować do podłączenia obiektywu z kamerą. Wówczas nie potrzebujecie noska, bo kamerę przykręcacie bezpośrednio do y, szuflady filtrowej. Trzeba znów zwrócić uwagę na ten backfocus, bo jednak ta odległość jest krótsza, więc najprawdopodobniej będzie tu potrzebna jakaś redukcja. Ale z drugiej strony podłączacie, jeżeli to macie obiektyw ten taki stricte manualny, na przykład M czterdzieści dwa, no to bezpośrednio go nakręcacie. Jeżeli nie, no to potrzeba jeszcze pierścienia pośredniczego. Ale co jest bardzo fajnego, możecie również w takim rozwiązaniu stosować filtry. Czyli mamy dodatkowy element, który poprawi nam na przykład zanieczyszczenie światłem, czy jeżeli będziecie chcieli uzyskać konkretny kanał, na przykład O trzy z danej emisji, z danej mgławicy, wówczas zamontujecie go sobie przy pomocy właśnie tego adaptera, tej szuflady filtrowej i macie bardzo ciekawe, bardzo fajne rozwiązania. Kolejny element, na który musicie zwrócić uwagę, to format sensora kamery i wielkość tego sensora, aby ona była pokryta przez to, co oferuje obiektyw. Generalnie, jeżeli ktoś rozpoczyna swoją przygodę, czy powiedzmy coś tam już podziałał w tej astrofotografii, wie doskonale, o czym mówię. Jeżeli to będzie średni, średnia wielkość sensora, dajmy na to taki klasyczny pięć trzy trzy, czyli kwadratowy, calowy yy, sensor, tutaj nie powinno być kłopotu. Jeżeli to będzie sensor mniejszy, no to tym bardziej nie będziemy mieli kłopotu. Zwróćcie uwagę na te duże sensory albo na te sensory takie trochę większe, czyli A P S C. No nie mówię tutaj już o full frame. Tutaj trzeba być bardzo uważnym, dobierając obiektyw, aby ten obiektyw był w stanie pokryć w całości to, co oferuje nam sensor, albo inaczej jego powierzchnia.
Możecie nawet zwrócić uwagę, że nie, niektóre refraktory, które obecne są na rynku, mają wyraźne zaznaczenie, że nie współpracują na przykład z kamerami full frame, nie oferują pełnego pokrycia yy, sensora. Dlatego zwróćcie na to uwagę, szczególnie przy obiektywach yy, fotograficznych i szczególnie przy tych obiektywach z dłuższą ogniskową, bo tam zaczynają się duże, duże kłopoty. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę, to sam sposób montażu. W poprzednim materiale pokazywałem rozwiązanie takie z obejmą pojedynczą na obiektyw. Sprawdza się to bardzo przyzwoicie przy obiektywach w miarę lekkich, w miarę kompaktowych. Jeżeli będziecie mieli do czynienia z obiektywami długimi, mówię tutaj o takich obiektywach ponad dwieście milimetrów, nie mówiąc już o takich czterysta milimetrów, zwróćcie uwagę, że pojedyncza obejma nie będzie tutaj poprawnie funkcjonować. Z drugiej strony nie jesteście w stanie mocować samej kamery, gdyż może ulec urwaniu gwint, pośredniczący gwint przy kamerze. Więc przy takich długich rozwiązaniach, o których ja tutaj dzisiaj wspominam, należy już zwrócić uwagę, aby to były czy to podwójne pierścienie, takie podobne jak mm, montuje się przy refraktorach wraz z szyną montażową, albo specjalne dostosowane do tego stopki, gdyż istnieją stopki pojedyncze nawet do tych długich obiektywów. Przy czym tutaj musicie wziąć już pod uwagę, że taki zestaw, może nawet sama kamera nie będzie aż tak ciężka jak ten długi obiektyw. No chyba że będziecie mieli znów kamerę full frame, no to te kamery potrafią również ważyć sporo. Więc również waga musi być odpowiednio obrobiona obejmami, aby nie było żadnych kłopotów ze stabilnością i przede wszystkim, aby nie uszkodzić sobie czy to gwintu obiektywowego, czy gwintu w kamerze. A na zakończenie jakieś przykłady zestawów, bo to naświetli Wam mniej więcej to, na co należy zwrócić uwagę, jeżeli ktoś zdecyduje się właśnie na takie rozwiązania. Bardzo fajnym, moim zdaniem, zestawem byłaby na przykład kamera Z W O A S I pięćset trzydzieści trzy M C Pro lub inna dokładnie z tym samym chipem pięćset trzydzieści trzy, czy to będzie S V Bony, czy to będzie Player One. Wybór, wybór producentów jest bardzo duży. Do tego na przykład Samyang sto trzydzieści pięć, bardzo dobry, bardzo ceniony obiektyw.
Zwróćcie uwagę, że jeżeli będziecie używać takiego obiektywu, to nie ma już znaczenia, czy tam będzie bagnet do Canona, czy do Nikona, bo to od Was zależy później, jaka będzie końcówka, jaki pierścień redukcyjny będzie zamontowany. Oczywiście musicie zamontować pierścień od razu do T dwa i wówczas można nakręcić bezpośrednio kamerę na to coś. I ten zestaw oczywiście pamiętajcie, że musicie zawiesić na montażu, który będzie dostosowany do wagi. Akurat w tym przypadku waga nie będzie duża. Tutaj bardzo popularnym rozwiązaniem jest na przykład Skywatcher Star Adventure G T I. Taki zestaw daje naprawdę potężne możliwości do popisu i daje naprawdę wspaniałe efekty. Kolejnym zestawem, już takim bardziej wyrafinowanym bym powiedział, to na przykład kamera A S I dwa tysiące sześćset M C Pro i do tego Canon E F dwieście F dwa osiem. Ten zestaw będzie już dużo cięższy, więc tutaj akurat zaleciłbym jakiś lepszy montaż niż Star Adventure, na przykład, nie wiem, H E Q pięć, H E Q pięć Pro, ewentualnie G E M dwadzieścia sześć, jeżeli ktoś taki posiada. Bardzo dobra rozdzielczość, szczegóły. Widziałem zrobioną M trzydzieści jeden i M czterdzieści pięć z tego zestawu. Naprawdę fenomenalne, fenomenalne zdjęcia. Przy czym zwra-, zwróćcie uwagę, że na przykład przy takim obiektywie, no to już jest kwestia praktyki, warto jest przymknąć przesłonę do trzy i pół, do czterech. Dużo lepsza korekcja, ale to wychodzi już w praktyce. Podsumujmy to, jak dobierać obiektyw do kamery. To podsumowanie będzie raczej od strony optycznej, od strony obiektywów, kamery. No to jest tak szeroki wybór, że już tutaj dałem jakieś przykłady, ale naprawdę kamery generalnie nie powinny nastra-, nastarczać wielu problemów, pod warunkiem tym jednym świętym, że nie będą to kamery o bardzo dużych sensorach. Wówczas należy bardzo, bardzo być czujnym, aby pokryć sensor. Raz jeszcze podkreślam, te kamery z dużymi sensorami no bardzo sporadycznie są u początkujących, a nawet średnio zaawansowanych miłośników astrofotografii. Więc podsumujmy, zróbmy taką checklistę przy wyborze obiektywów. Przede wszystkim zalecane stałoogniskowe bardziej niż zmiennoogniskowe. Obiektywy powinny być jasne, jeden cztery, dwa osiem, no maksymalnie powiedzmy te trzy i pół.
Dobra korekcja komy i astygmatyzmu. Najważniejsza rzecz, manualna ostrość z płynnym, dokładnym pierścieniem. Fajnie byłoby, aby obiektyw miał możliwość zablokowania fokusu, zablokowania ustawień. Dopasowany adapter z odpowiednim backfocusem. To naprawdę jest bardzo istotna sprawa, aby ten dopasowany obiektyw również miał odpowiednie, odpowiednią długość umożliwiającą ustawienie ostrości. Gdyż zdarza się niejednokrotnie, że krótkie adaptery podłączacie bezpośrednio kamerę, no i brakuje tego, tych milimetrów, gdzie ten obraz dopiero powstaje ostry. Zwróćcie również uwagę, że większe obiektywy to większa waga, większa waga to większe wymagania co do prowadzenia dokładności i innych rzeczy związanych z wagą. Myślę, iż to dzisiejsze uzupełnienie poprzedniego materiału będzie stanowiło już taką całkowitą wiedzę, całkowite kompendium, jak dobierać obiektyw do kamery. Z drugiej strony, jak zawsze zachęcam do eksperymentowania. Nic tak nie uczy jak własna praktyka. Jeżeli podłączycie zły obiektyw do złej kamery, szybko nauczycie się, jak dobierać sprzęt poprawnie. Z drugiej strony zauważcie, że to nie jest tak, że ja wymyślam jakieś niestworzone rzeczy typu obiektyw plus kamera. Na przykładzie, który Wam podałem na samym początku, S V Bony S V pięćset pięćdziesiąt pięć, nawiasem mówiąc, bardzo fajny obiektyw A P O, który właśnie przeznaczony jest stricte do podłączenia kamery. Kolejna rzecz, na którą chciałbym Wam zwrócić uwagę, bo to akurat jest nowość i aby ktoś nie nabrał się albo, albo żeby sobie źle nie zakupił, jeżeli będzie kupował na przykład takie rozwiązanie, czyli yy, to kieszeń filtrową. Yy, trafiają się teraz kieszenie filtrowe z bardzo różnymi gwintami. Normalnie zawsze generalnie większość była albo M czterdzieści dwa, albo M czterdzieści osiem. Z jednego i drugiego jakimiś kombinacjami można przejść. W tej chwili również pojawiają się takie, mm, filtrowe kieszenie M pięćdziesiąt cztery. Tutaj już trzeba uważać, gdyż jeżeli nie będziecie mieli odpowiedniej redukcji, to tych prostszych kamer, tych prostszych, y, urządzeń nie będziecie w stanie do tego podłączyć. Zwracajcie uwagę bardzo na odpowiednie gwinty. Niestety gwinty W astronomii bardzo szybko się zmieniają, może nie tyle bardzo szybko się zmieniają, co producenci wymyślają te same produkty z innymi gwintami, do których będzie potrzeba kolejnych redukcji, kolejnych przejściówek. Występuje to i w szufladach filtrowych, występuje to i w rotatorach pola i tak dalej, i tak dalej. Więc zwracajcie uwagę na takie drobiazgi, aby w zestawie była odpowiednia redukcja lub aby sobie tą redukcję od razu zamówić. Mam nadzieję, że ten temat będzie w miarę wyczerpany i w miarę odpowiedziałem na dobór obiektywu do kamery i dobór obiektywu do obiektu, bo równie ważne jest to, co chcecie fotografować, jak i to, czym chcecie fotografować. Raz jeszcze podkreślam, im krótsza ogniskowa, tym bardziej toleruje błędy. Im dłuższa ogniskowa, tym więcej kłopotów. Waga, prowadzenie, brak tolerancji tego, co wybacza na przykład bardzo krótkie ognisko. Dlatego na dzień dobry proponuję jak zawsze to, co macie w szufladzie. Najlepiej, żeby to oczywiście było w miarę nieelektroniczne, w miarę manualne, ile się tylko da. No i cóż, zachęcam do fotografowania, jeżeli tylko na fotografowanie pozwoli nam pogoda. Idzie jesień, początki zimy, może być różnie. Zapraszam na kolejne materiały i na koniec, jak zawsze, te same dwie prośby. Pierwsza prośba to subskrypcja. Uwierzcie, że wasze dzwoneczki, łapki to dla mnie miód na serce. Widzę, że materiały wówczas się podobają, widzę, że chcecie takie materiały, aby były publikowane, dlatego jeszcze raz zachęcam do subskrypcji i jak zawsze proszę tych, którzy mogą, o wsparcie na Patronite. Tam czekam na Was ja, tam czeka na Was moja astronomia. Szczególnie, że przede mną bardzo ważna rzecz, ale o tym naprawdę niebawem i będzie tutaj szczególne podziękowanie dla moich patronów, dzięki którym, dzięki którym wydarzy się coś bardzo fajnego. O tym bliżej, a jeżeli chcecie być poinformowani jako pierwsi, wspierajcie, bo patroni będą wiedzieli o tym jako pierwsi. To tyle na zachętę. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne materiały. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.